Witam wszystkich ciepło i serdecznie. Dzisiaj osiemdziesiąty siódmy rok i Różaniec morderstw, czyli coś, co znalazłem w sam raz na tak zwany Wielki Tydzień. Film, thriller, post-slasher powiedziałbym, wyreżyserowany przez Freda Waltona z Donaldem Sutherlandem, Charlesem Durningiem i Belindą Bauer w rolach głównych. Ten film jest stworzony w sam raz właśnie, aby oglądać go w okolicach Wielkiego Tygodnia, gdyż kluczowa, jedna z kluczowych scen odbywa się wprost w Wielki Piątek w kościele podczas tradycyjnego ustawiania się w kolejce wiernych do całowania figury Jezusa Chrystusa. Ten mroczny thriller osadzony w katolickich re- rejestrach i klimatach, księża, zakonnice, morderstwo, zakony, kościoły, ale to wszystko stworzone przez człowieka odpowiedzialnego za takie klasyki slasherowego gatunku jak Kiedy dzwoni nieznajomy. Ostatnio bardzo chwaliłem w jednym z poprzednich moich podcastów, zapraszam serdecznie, z siedemdziesiątego dziewiątego roku. April Fool's Day, czyli slasher pierwszokwietniowy, można by powiedzieć, czyli slasher, który lada moment właśnie po Wielkim Piątku będzie jak najbardziej pasujący do tego, aby go obejrzeć, czyli Prima Aprilis z osiemdziesiątego szóstego roku. I właśnie ten człowiek, który świetnie czuje się w slasherze, kilka lat później kręci film prawie dwugodzinny o brutalnych morderstwach ludzi, którzy jakoś są z okolicy, z kręgów kościelnych. Czy to księża, czy to zakonnice, ale także no, trochę postronni ludzie. Jak zaczyna się The Rosary Murders z osiemdziesiątego siódmego roku? Zaraz powiem wam po intro. Ale zanim przygotujecie się do świąt wielkanocnych, to przygotujcie się do oglądania tego filmu, gdyż siedem na dziesięć to coś naprawdę dobrego. I jeśli lubicie slashery, jeśli lubicie post-slasher, nie wiem, czy coś takiego jest, ale teraz w sumie właśnie pomyślałem, że to świetnie pasuje do tego filmu, to zapraszam przed telewizory.
There is one crime so unspeakable, it's not even mentioned in the Ten Commandments.
Though sworn to silence, Father Kessler must try to unravel a mystery.
Sister Anne wasn't raped.
And the closer he gets, the more terrifying the nightmare becomes.
Kobieta, która chce opuścić zakon, gdyż znalazła swojego przyszłego męża, chce się ożenić, zostaje brutalnie zamordowana w ostatnią noc w klasztorze. To jest najprawdopodobniej zakonnica, to znaczy jeszcze przed święceniami, czyli jakaś przyszła zakonnica w jakimś tak zwanym nowicjacie. Dzień przed tym, kiedy chce wyjść, zostaje zamordowana brutalnie w swojej wannie i jak to w slasherach czy w giallo, bardziej w giallo, tutaj bym postawiał na, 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 na giallo właśnie i takie lata siedemdziesiąte, zostaje w ręku jej pozostawiony taki znak rozpoznawczy. W przypadku naszego tytułowego mordercy Rosary Murders jest to oczywiście różaniec. Czarny różaniec, który każdej ofierze jest wkładany w dłoń.
And they may not all understand about your little professional secrets.
Co ciekawe, to księża zaczynają śledztwo, choć na własną rękę. Właśnie ojciec Robert Kessler i Ted Neighbors, grani przez Donalda Sutherlanda i Charlesa Durninga, zaczynają się, no jak żeby inaczej, muszą się interesować, co tutaj się dzieje, bo przecież policja, zanim będzie no, łapać, no, no policja jakby jest krok za naszymi głównymi bohaterami, którzy to księża są w samym środku huraganu, czy oka cyklonu. I Donald Sutherland, główny bohater tutaj właśnie, e, młody, najpierw zaczyna rozmawiać z dziennikarką Belindą Bauer, e, czyli Pat Lennon u nas, bo on sam też pisze do katolickiej gazety, a Belinda, przepraszam, znaczy aktorka Belinda, Belinda Bauer, czyli u nas Pat, e, Belindę Bauer możecie znać z Robocopa, Flashdance, czy różnych takich właśnie osiemdziesięcioletnich produkcji, znaczy <laughs> produkcji z lat osiemdziesiątych, Necronomicon, przełom osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, to piękna kobieta, obsadzona właśnie tutaj w bardzo interesujący sposób i napędzający nam kolejny taki dramatyczny wydźwięk tego filmu, czyli potencjalny romans księdza tutaj właśnie z dziennikarką. Ale o tym za chwilę, spokojnie, spokojnie, bo um, wszystko w tym filmie, prawie dwugodzinnym, wchodzi na obroty bardzo powoli i powoli się rozpędza. Jeżeli potrzebowalibyście chwili wytchnienia na okres wielkanocny, to właśnie być może wytchnie, wytchnieć to kiepsko, ale może będziecie mogli porozmyślać przed ekranami Kiedy zobaczycie, jak Donald Sutherland coraz bardziej obawia się o swoje życie, gdyż morderca zatacza coraz szersze kręgi w jego środowisku. Ginie kolejny ksiądz i tutaj to są morderstwa rodem jak ze slashera właśnie, gdyż my nie widzimy mordercy, nie widzimy, kto nim jest, a są one dosyć brutalne, chyba z takim najbardziej też zaskakującym i bezwzględnym właśnie morderstwa jednego księdza, który zostaje przejechany, rozjechany podczas pewnej czynności, nie chcę tutaj spoilerować, i oczywiście dodatkowo postrzelony, tak, żeby mieć pewność, że on nie żyje. I różaniec to jest kolejny znak. Więc um, robi się coraz groźniej. No, policja jest bezsilna, kogoś tam łapie, ale raczej kibicujemy tutaj e, głównemu bohaterowi Sutherlandowi. W trakcie e, te, tego śledztwa amatorskiego, nazwijmy to, okazuje się, że tak dziennikarka ma jakieś wspólne cechy razem z nim. Oni razem przez coś przeszli i widzimy, że mają się ku sobie. Ale tutaj jest to pokazane w taki sposób właściwie, że nie jest pokazane. My możemy się domyślać, czy między nimi coś zaszło, zajdzie, czy nie zajdzie. Czy w ogóle em, ksiądz... No, wiadomo, jak wygląda sytuacja z celibatem, ale tutaj właśnie yy, w tym filmie nie jest to jednoznaczne. Ten film właściwie skłania do takiej refleksji i zadumy, do jakiejś takiej nostalgii, można by powiedzieć, nad różnego rodzajami, różnego rodzajami, róż, rodzajem, nad różnymi wersjami em, alternatywnych rzeczywistości, gdyby pewne osoby nie zrobiły e, różnych kroków w swoim życiu, jak chociażby na przykład ta pierwsza kobieta, która chciała wyjść z zakonu. Czy ona została zamordowana dlatego, że chciała opuścić zakon? E, Czy e, główny bohater, gdyby nie został księdzem, tak jak ta dziennikarka, kiedyś właśnie paradoksalnie zakonnicą ona chciała zostać, a nie została, a on księdzem nie chciał zostawać. Więc czy oni by byli parą?
You want me to read church law to you?
I know what church law says, and it doesn't apply.
Płynie to trochę jak w takim noir kinie, powoli. Płynie to, mamy tą kobietę femme fatale, która no, nie może zostać usidlona przez głównego bohatera. Ona też za bardzo nie może podrywać tego księdza. Ten ciężar cały czas czuć, że pomiędzy nimi coś może być, ale tak naprawdę my cały czas chcemy tropić śledztwo. I tutaj naprawdę wchodzimy w ciężkie e, kręgi piekła, czy dalsze kręgi piekła, gdzie dochodzimy do potencjalnych świadków, na przykład do jakiejś innej siostry, która była świadkiem być może jakiegoś ważnego wydarzenia, ale złożyła śluby, śluby milczenia. No i teraz księża chcą z nią porozmawiać. Oczywiście ona się komunikuje, ale tutaj poruszam ten wątek dlatego, żeby powiedzieć właśnie, że jeszcze jest ciężar właśnie spowiedzi tutaj, gdyż do tego naszego głównego księdza, to jest właśnie te, takie jakby powiedzmy, takie, takie clue, przychodzi do spowiedzi, do konfesjonału właśnie ten e, morderca. My go nie widzimy, obserwujemy go z perspektywy księdza. Ten ksiądz jakby no nie może wyjść z konfesjonału go e, złapać, bo też jest przerażony. Donald Sutherland, grający księdza, jest przerażony, gdyż wcześniej już jedno morderstwo księdza właśnie w konfesjonale się odbyło. Ten morderca może być wszędzie. Ale co więcej właśnie, to nie wiemy, kto jest tym mordercą i tak jak w rasowym slasherze podejrzewamy księży, podejrzewamy dziennikarkę, podejrzewamy nawet głównego bohatera, powiedziałbym. E, Tutaj każdy może być podejrzany, nawet ludzie z policji. Nawet ten chyba naczelnik policji. I na to jest nałożony właśnie ciężar tego, że ten główny bohater wie, że ten morderca jeszcze za-, będzie zabijał. No ale jest niby tajemnica spowiedzi i on się zastanawia, co z tym fantem zrobić. No oczywiście akurat ten wątek jest według mnie mało rozwinięty, bo wiadomo jest, że on prowadzi to na swoją rękę, a to śledztwo i tak każdy boi się kolejnych morderstw, więc to jest taki powiedzmy wąteczek poboczny, ale jednak ciekawe, że to jest właśnie, to dodatkowo buduje nam atmosferę paranoi i wszechogarniającego zagrożenia. Jakby takim kluczową sceną właśnie jest ta scena, która dzieje się w Wielki Piątek. Słuchajcie, no ja w ogóle nie spodziewałem się, że tak dobrze, przypadkiem zupełnie dobiorę, dobierze mi się film do momentu, w którym ten podcast wypuszczam. Oczywiście w tym miejscu dziękuję patronom za wsparcie, którym wypuszczam to już w Wielką Środę. Jednocześnie przypominając, że mają dostęp na grupce do przedpremier i bonusowych materiałów wideo. I przypomnę wszystkim, że ja już wcześniej kiedyś zrobiłem podcast, szczerze mówiąc, już nie pamiętam jak on się nazywał, ale August Strindberg, no właśnie, gdybym ja wiedział, ale tam była muzyka Haydna, który właśnie też nawiązywał do tego okresu, czyli jego dzieło Siedem ostatnich słów Chrystusa na krzyżu, plus mm, przeze mnie była zrecenzowana sztuka Augusta Strindberga pod tytułem Wielkanoc. Właśnie, tak, to była Wielkanoc, August Strindberg. Posłuchajcie, to powinno wisieć jeszcze na konglomeracie. Krótki podcast o czymś, co jest, które, czego akcja dzieje się właśnie w, Wiel- w Wielkanoc. Teraz udało mi się znaleźć mocny thriller post-slasher. Ale dlaczego to jest post-slasher? Otóż dlatego, że tutaj morderca nie jest zamaskowany, jest tylko e, ukrywany. Więc chciałoby się powiedzieć, że e, tak jak w tym filmie Somebody Knocking on My Door, e, prze, z, przekręciłem tytuł, wiem, <laughs> przekręciłem tytuł, e, Fred Walton i tak samo w, jak w April Fool's Day, e, którego szczerze mówiąc nie oglądałem, e, ale no to już rasowy slasher, When a Stranger Calls, o właśnie, siedemdziesiąty dziewiąty, to tak samo jak właśnie w Kiedy dzwoni nieznajomy, ten slasherowy morderca był ukryty no, za zasłonami. Czyli tak jak w tym filmie Slumber Massacre Party bodajże, gdzie jest ten morderca w dżinsowej koszuli i, i dżinsach, też jest po prostu bez maski, co nie wyklucza nam slashera, tak? Bo tak jak powiedziałem, w Rosary Murders mamy tutaj jakby no każda śmierć, każde morderstwo jest na inny sposób pokazana. Ale co ciekawe, to właśnie są motywy pokazujące nam zmyłki, zmyłki pokazujące nam, że nie wiemy, kto jest tym mordercą. A w pewnym momencie, kiedy główny bohater wchodzi do pewnego domostwa, to wręcz widzi podejrzanego w takim szybkim, trikowo-montażowym ujęciu, że widzimy mordercę, ale nie wiemy, kogo widzieliśmy. Dokładnie przez ułamek sekundy pokazana nam jest twarz mordercy. I ta twarz mordercy powoli, powoli jest odkrywana. Aczkolwiek jest tutaj jeden bardzo ciekawy twist z tą twarzą zrobiony. Jest to w pełni w naturalistyczny sposób zrobione i w pełny zmyłkowo sposób, że ja no jakby wcielając się w tego księdza głównego bohatera, widząc kogoś, kto może być mordercą, to ja do końca nadal nie wiem, kto jest tym mordercą. Dlatego, że użyto tutaj do tego twistu, nazwijmy to obsady, określonego doboru aktorów i charakteryzacji aktorów, żeby oni nam się mylili.
If you want to sit there and watch while your friends are dying, that's up to you. But now my men are getting killed.
Bardzo ciekawy zabieg, bardzo subtelny zabieg, ale właśnie przez to powiedziałbym post-slasherowy. Każde morderstwo wygląda tutaj inaczej i każdy jest podejrzanym. Trochę można to nazwać Who done it. Myślę, że nazwałbym to dobrą taką rozrywką w, w napięciu, dobrym thrillerem bym to nazwał, z posmakiem slasherowym.
Może bym skrócił ten film o dziesięć minut, żeby troszkę przyspieszyć tempo. Ale biorąc pod uwagę akurat tutaj okoliczności, no zwykle ja w tym okresie staram się obejrzeć film, no nie na przyspieszeniu i, i bardziej tak e, czuć, jakiś tak, tak się wyluzować może. Kiedyś w tym okresie często oglądałem różnego rodzaju filmy właśnie opowiadające o życiu Chrystusa, albo Kleopatry, albo Ben Hura, takie właśnie też, albo The Robe, Szata, takie filmy z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, które z, z, z racji swojej mają y, wolniejsze tempo, y, ale ten thriller to świetnie pasuje właśnie. Mm. Choć no, no nie obrazi, zrozumiem was, jak będziecie oglądać na przyspieszeniu jeden przecinek dwa. Natomiast muzyka tutaj no straci wtedy, gdyż chóry są tutaj e, takie troszkę przypominające Omena, jakby z Omena, ale one są bardziej, znowu powiem to, subtelne, e, bo jednak tutaj mamy ten klasztor, choć akcja w mieście też się dzieje, gdzieś, nie wiem, czy to Nowy Jork, czy, czy coś takiego, ale te kościoły amerykańskie w ogóle te z, z tej cegły, ta architektura tutaj cały czas jest obecna, te, te szerokie ulice, szerokie place, biega, bie, biegacz, ksiądz, który wychodzi na bieganie, no możecie się domyślać, co tam się sta- stanie podczas tego biegania. To wszystko tworzy nam bardzo niekonwencjonalny thriller, kontrowersyjny z jednej strony, ale z drugiej strony e, jakże pasujący do naszego tutaj polskiego klimatu, gdzie e, w sumie dużo katolików e, czy, czy, czy przeciwników mogłoby ten film obejrzeć właśnie w tym okresie. I teraz odkrycie mordercy to bardzo ciekawe motywacje tego mordercy, których tutaj oczywiście nie będę zdradzał. Bardzo ciekawe. Pytanie, czy księża są w to zamieszani, pozostanie otwarte na pewno w tym podcaście, ale ten taki delikatny, delikatnie zawieszone takie pytanie, czy morderca miał prawo być oburzony? O, tak to powiedzmy. I dlaczego? Paradoksalnie, dlaczego właśnie? Czy on zmierzał w stronę katolicyzmu, ten morderca? Obejrzyjcie koniecznie. A drugi taki właśnie smaczek, taki epilogowy smaczek, to pewne takie domknięcie, a właściwie celowe niedomknięcie relacji naszego y, tytułowego księ... No, co ja mam z tym tytułowym? <laughs> Donalda Sutherlanda, postać Donalda Sutherlanda, która... Father Robert Kessler, czyli postać ojca Kesslera z Pat Lennon. Tutaj mamy stopklatkę w tym filmie, stopklatkę, która kończy się na właśnie twarzy Belindy Bauer, która patrzy na księdza.
Teraz nie spoileruję, ale muzyka, która wchodzi w ostatnim momencie, to In Your Eyes, nagrana przez Nancy Wood. I tutaj teraz In Your Eyes, Nancy Wood lyrics. Przeczytam wam, jakie to są słowa. Nie. Jakieś country się włączyło. Jednak nie jest łatwo znaleźć tę piosenkę i nawet tekst nie jest łatwo znaleźć tej piosenki, bo jedyny link, jaki wyszukuję, to na All Music. Ja oczywiście Nancy Wood nie znałem, ale do, do rzeczy. To bardzo ckliwa i słodka piosenka, która mówi nam o takich niejednoznacznościach i pewnym zakochaniu właśnie. Nancy Wood, kurczę blade, no nie znajdę teraz tego tekstu, ale to prosty tekst, który mam nadzieję, jak będziecie oglądać film, to poczujecie tę pewną taką nostalgię za niewydarzonym, czy porzuconym, czy możliwym romansem, który myślę, że świetnie nadaje temu filmowi taką kram, klamrę takiej lekkiej kontrowersji, takiej, takiej właśnie kontrolowanej kontrowersji, tak jak te wszystkie morderstwa. Bo my tutaj jednak, no, my stajemy przede wszystkim po stronie wszystkich ofiar w tym filmie, czyli księży, zakonnic niewinnych, ale stajemy też po stronie pewnej e, osoby z przeszłości, nazwijmy to, żeby nie spoilerować, która jest takim e, ukrytym spiritus movens całej intrygi. I właśnie tutaj na pierwszym miejscu w tym filmie wychodzą ofiary. Dzięki temu zabiegowi mm, odnośnie e, post-slasherowej zmyłki i ukryciu mordercy, zwróćcie uwagę, że jest to dosyć empatyczne, pomimo całej konwencji thrillera, kryminału i post-slashera, tak zabawnie się używa za każdym razem tego sformułowania post-slasher, to, to jest tutaj dużo empatii i uwagi właśnie skupionej na ofiary. A jak trafiłem na ten film? To, no oczywiście ja gdzieś zawsze wiedziałem o tym takim czarno-białym plakacie pokazującym jakieś takie korytarze, jakieś takie zacienione miejsce związane z klasztorem. I o ile ja nie jestem fanem właśnie różnego rodzaju kościelnych horrorów, nie wiem, typu Omen, demony i tak dalej, to to zagrało u mnie mm, bardzo Dogłębnie i, i bardzo mi się podobał ten seans. siedem na dziesięć to moja ocena, a myślę, że większą rekomendacją dla Was będą zachwyty Quentina Tarantino, który o tym filmie wspomina w jednym z dokumentów, bodajże chyba właśnie poświęconym tam różnym gatunkom horrorów. To jest chyba u Eliego Rotha, aczkolwiek właśnie nie mam pewności, gdyż ja ten film już powiedziałem, że no to teraz muszę obejrzeć, kiedy właśnie wśród innych slasherów, a może to był jakiś krótki filmik na YouTubie właśnie o slasherach, gdzie Quentin Tarantino zachwycał się właśnie nad tymi wszystkimi takimi slasherowymi nawiązaniami w Rosary Murders. I kiedy słyszałem mówiącego z pasją o tych, tam on jedną konkretną też scenę, gdzie Donald Sutherland coś nagle dostaje, cytował Tarantino, to ja powiedziałem, no to może być coś ciekawego. Slasher, powiedzmy, post-slasher w okolicach kościoła, w kościelnych klimatach, to będzie coś ciekawego. I tak było i się nie zawiodłem. Czy znajdę tutaj jakąś wstawkę z wypowiedzią Quentina Tarantino, to się dopiero okaże w montażu. Ale ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Nie będę rozciągał tego odcinka, gdyż nie chcę zajmować Wam czasu w okolicach świątecznych przygotowań albo może w same święta, ale jeżeli macie ten czas, to wykorzystajcie go na seans taki w skupieniu. Może zamiast popcornu jakiś sernik, jakaś kawa, albo nie, makowiec, o, albo gruzińska herbata. Dobrze by pasowała gruzińska czarna herbata Gomi do e, właśnie tego slashera. I tutaj mrugam okiem do Szymasa, e, który dobrze powinien wiedzieć, czym jest gruzińska herbata Gomi. I myślę, że to właśnie taki cięższy troszkę gabaryt slashera, chociaż no też ciekawy jestem, czy jakaś dyskusja się pojawi, że czy to slasher, czy to nie slasher, prawda? Ale właśnie sama osoba Freda Waltona skłania mnie do tego, żeby co roku przekładany seans April Fool's Day właśnie yy, zrobić na pierwszego kwietnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. A może wcześniej? Chociaż wątpię, pewnie już tam e, inni ponagrywali podcasty. E, właśnie, wypadałoby to obejrzeć i nagrać i wypuścić wcześniej. Ale w momencie, w którym ja to nagrywam, nie mam pojęcia, jak to z tym będzie. Na pewno ja będę chciał obejrzeć April Fool's Day. Przecież zaraz na konglomeracie pewnie chyba ktoś już to musiał omówić.
Dobra, ja kończę świątecznie. Życzę wam wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego, zdrowia, odnowienia i tak dalej, i nadziei przede wszystkim.
People are gonna die. We're saving souls, Bob, not lives.
Właśnie na wieczór polecam taki e, cięższy gabarytowo seans. Pozdrowienia dla wszystkich, dziękuję patronom za wsparcie i do usłyszenia w przyszłości, bądź do zobaczenia na Żarłok T V.
Yes.
Donald Sutherland, Charles Durning, Belinda Bauer in The Rosary Murders. He swore silence. Now seven people are dead.
Postscriptum, niestety po wpisaniu Tarantino on Rosary Murderers e, nie znajduję tego, więc no cytat z mojej głowy, z pamięci o tym, zapewniam was, że Tarantino się tym zachwycał. Z pasją opowiadał o jakichś kilku konkretnych scenach, gdzie nie pamiętam, ale przy okazji znalazłem, że ten film został w całości nakręcony w Detroit. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok i The Rosary Murders. Polecam.